Yo, siemano ludziska, ja jestem Ruki, witam was w kolejnym odcinku z Pokemon GO. A w tym odcinku mam dla was mega ciekawą informację, którą niantic jakby zasugerowało nam podczas Dice Award, czyli takich nagród dla gier wideo, mobilnych i tym podobnych. Jest to dosyć ciekawa informacja, która na pewno wam się przyda, więc zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, żeby ten filmik trafił do wszystkich i żeby jak najwięcej osób dowiedziało się właśnie o tym wycieku jakby danych. A tymczasem, nie przedłużając, zaczynajmy. Kilka dni temu odbyło się coś takiego jak Dice Award, czyli takie jakby rozdanie nagród dla gier w różnych kategoriach, czy to gier mobilnych, czy to gier MMO, gdzie Pokemon GO w kategorii gry mobilne wygrał swoją kategorię, pokonując tym samym Clash Royale i inne tego typu gry mobilne, które mają naprawdę dużą popularność. I właśnie na tej imprezie jeden z przedstawicieli Nianticu powiedział te słowa.
Yeah, thank you very much for all the fans. We got this award thanks to you.
Also, save your candies.
Also, save your candies.
W wolnym tłumaczeniu chodziło mu o to, żebyśmy oszczędzali nasze candy. I teraz pojawia się wiele spekulacji na ten temat, dlaczego mamy oszczędzać teraz właśnie candy. Taką najbardziej prawdopodobną opcją, co może się stać w Pokemon GO, jest to, że na przeciągu najbliższych dni, może tygodni, nie wiadomo, ale ogólnie w najbliższym czasie może pojawić się coś takiego jak 2x exp event. Czyli będziemy mieli jakby podwójny exp, coś, co już było wcześniej, natomiast warto teraz właśnie zaoszczędzić sobie candy, bo właśnie coś takiego może nadejść do Pokemon GO. I sam osobiście jestem za tą opcją, że może właśnie to być 2x exp event. Także generalnie to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że ta informacja wam się przyda i będziecie oszczędzać wasze candy. Dzisiaj miał się pojawić odcinek z ewolucji, natomiast zepsuł mi się GPS w telefonie, więc generalnie albo odcinek pojawi się dzisiaj później, albo jutro, a generalnie w tym tygodniu są epickie odcinki. Łapanie poksów z drugiej generacji, wykluwanie jajek z drugiej generacji. W tym mam 4 10-kilometrowe jajka, nowe jajka właśnie po tej aktualizacji, gdzie dodali drugą generację. Także z 10-kilometrowych jajek lecą teraz same interesujące poksy, a także zapowiadam epickie ewolucje właśnie w tym tygodniu, także możecie zostawić subskrypcję w tym momencie oraz złapkować ten film, żeby trafił do jak największej rzeszy osób, ponieważ są to w sumie ciekawe informacje. A tymczasem ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym odcinku z Pokemon GO jutro o 14 i także zapraszam was na moje social media, w tym Facebook, Snapchat, Instagram, grupa na fejsie. A tymczasem trzymajcie się, cześć!